Tak, słuchamy.
Jestem Szymon z Tarnobrzega.
Witaj, Szymon, witaj.
No, ja mam pytanie do pana Wojciecha.
Słucham cię, Szymon.
Czemu pan chodzi bez maski? Bez masek.
Dlatego, żeby ratować twoje młode życie, synku.
Głupie, niedojrzałe młode życie.
Popatrz, popatrz, już dziećmi się posiłkują, ale grzecznie chłopak powiedział, prawda?
Przynajmniej się zapytał, tak.
Przedstawił się. Szymek, pozdrawiam cię serdecznie, młody Polaku. Bądź zdrów, bądź zdrów.
Jest pan... <laughs> Jeszcze jedno, jeszcze jedno.
Tak, prosimy cię, tak, dawaj, dawaj.
Chcesz na pewno tego posłuchać, Wojtek?
Jest pan siewcą śmierci.
Tak.
Jest pan siewcą śmierci.
Ja jestem siewcą śmierci, masz rację, Szymek, tak,
Tak.
Tak.
jestem siewcą śmierci, tak. A chcesz zginąć z mojej ręki? Czy chcesz zginąć?
Tak, chcę zginąć. Ty, zaszczep się.
No to już nie żyjesz, kurwo mała. Już nie żyjesz. Zaszczep się pierwszy, skurwysynu.
Wojtek, zostaw, to jest dzieciak.
Matka twoja kurwą jest, a ojciec skurwysynem. Zdychaj, kurwa, kurewko jebana, zdychaj. No dobra.
Wiesz co, Wojtek?
No. Mam nadzieję, że tego nie puściłeś.
Czego?
Tego życzenia do niego.
No to przecież ty mówiłeś, nie ja.
A, i to